Witaj serdecznie. Dziś temat zdrady, a dokładnie tego, jak poradzić sobie i dojść do siebie po tym bardzo trudnym i bolesnym zdarzeniu. Dzisiejsze nagranie opieram na historii Iwony, mojej klientki, której mogłam towarzyszyć przez około pięć miesięcy w dochodzeniu do siebie po zdradzie i towarzyszeniu jej w wewnętrznej przemianie. To nagranie, tak naprawdę właśnie scenariusz tego nagrania w bardzo dużej mierze opiera się na tym właśnie, jak Iwona przeżyła to wszystko, co się wydarzyło. Dlatego wybaczcie, wiem, że nie lubicie, jak ja czytam, ale dzisiaj będę sporo czytała, ponieważ tak bardzo mi zależy, żeby przekazać dokładnie słowa Iwony, tak jak ona to rozumie, czuje. I dlatego chciałabym, żeby to właśnie te słowa były wypowiedziane, a nie moja interpretacja tego, co właśnie zaszło Iwonie. Nazywam się Ewelina Brzostowska, jestem psychologiem, psychoterapeutą w trakcie szkolenia, a także praktykiem metody Internal Family Systems. Pomagam żyć w zgodzie, żyć w zgodzie ze sobą, ze swoimi emocjami, a także z innymi ludźmi. Pani Iwona zgłosiła się do mnie około pół roku po zdradzie męża, nie mogąc poradzić sobie samodzielnie z tym, co się stało. W momencie zgłoszenia pani Iwona mieszkała osobno ze swoim mężem i była wewnętrznie rozdarta pomiędzy tym, czy odejść, czy dać drugą szansę. Pani Iwona jest kobietą około czterdziestki, mężatką od dwudziestu lat i mamą dwójki prawie już dorosłych dzieci. Jak sama siebie określa, mówi, że jest osobą spokojną, która więcej raczej słucha niż mówi i nie nawiązuje szybko zbyt nowych znajomości. Ma jednak grupę przyjaciół. I teraz właśnie zacznę e, opisywać to, jak pani Iwona rozumie e, swoje dotychczasowe małżeństwo. I tak pisze o tym. Nasze małżeństwo było dobre. Mąż wspierał mnie, a ja jego. Czułam się przy nim bezpieczna, kochana i doceniana. Zawsze mu ufałam i to, za, i to samo zawsze chciałam dać jemu. Zawsze stawiałam męża i dzieci na pierwszym miejscu. Chciałam, żeby niczego im nie brakowało. Poświęcałam siebie dla nich. Ich potrzeby zawsze były ważniejsze od moich. Oczywiście, jak każde małżeństwo, też nasze miało wzloty i upadki, ale potrafiliśmy sobie z tym poradzić. Iwona, tutaj dodam od siebie, że od lat marzyła o otwarciu swojej własnej działalności, zdobyła nawet potrzebne kwalifikacje do tego, ale z powodu braku pewności siebie wybrała łatwiejszą, jak twierdzi, drogę i zaczęła wspólnie z mężem prowadzić jego czy ich firmę, która całkiem dobrze prosperowała. Jak opisuje Iwona, ich wspólne życie było jak w bajce do momentów, kiedy w dwa tysiące dwudziestym roku zaczęło wszystko się sypać.
Zaczęliśmy odsuwać się od siebie. Mąż zaczął mieć problemy zdrowotne, a także przez pandemię koronawirusa firma nie przynosiła już takich dochodów. Częściej zaczęliśmy się kłócić, pomimo tego, że starałam się cały czas go wspierać oraz wyjaśniać, że to minie, że poradzimy sobie. Starałam się jak mogłam. Myślałam, że jak będę dobra, to wszystko będzie dobrze. W pewnym momencie czułam, że coś jest nie tak. Pytałam kilkakrotnie, czy ma kogoś. Jego odpowiedź zawsze była: nie ma nikogo. Nie wiedziałam, co mogę więcej zrobić i po części odpuściłam. Moje przeczucie jednak się nie myliło, gdyż odkryłam dużą ilość połączeń telefonicznych z jednym numerem. Po sprawdzeniu okazało się, że był to numer naszej klientki. Zaczęłam się dopytywać, co to ma znaczyć, czy mnie z nią zdradza. Jego odpowiedzi były zawsze przeczące i powiedział, że to tylko rozmowy. Tak trwało to prawie dwa miesiące, jak mnie okłamywał. W tym czasie próbowałam z nim rozmawiać. Chciałam usłyszeć prawdę, bo czułam, że mnie zdradził i że mnie okłamuje. Znałam tę kobietę i jej przeszłość i mogłam iść do niej, żeby usłyszeć od niej, co ma do powiedzenia. Ale dla mnie to było zbyt poniżające. Chciałam usłyszeć wszystko od niego. I w końcu tak się stało. Usłyszałam prawdę, której nie mógł już dłużej ukrywać. Pomimo tego, że przeczuwałam już wcześniej zdradę, ból, który wtedy poczułam, był tak wielki. Poczułam, jak moje serce rozpada się na kawałki. W mojej głowie pojawiły się pytania. Dlaczego? Czy ja nie byłam wystarczająco dobra? Jak on mógł? Co ona mu takiego dała, czego ja nie miałam? To były pytania, które długo nie dawały mi spokoju, a także to poczucie złości, poniżenia, gniewu, braku szacunku oraz co robić dalej. Moje wartości, takie jak miłość, wierność, szacunek, to wszystko, co przyrzekliśmy sobie przed laty, runęło w jednym momencie. Powiedziałam mu wtedy, że jeśli do niej coś czuje, to żeby odszedł i mnie zostawił. Że poradzę sobie, że nie chcę, żeby był ze mną, jeżeli nic już do mnie nie czuje. Mówiłam, że nic na siłę. Mąż jednak błagał mnie i prosił, żebym mu wybaczyła, że to, co zrobił, było jego największym błędem, że nie chce stracić mnie i rodziny i będzie o nas walczyć. Wziął całą odpowiedzialność na siebie i prosił, żebym dała mu drugą szansę. I że spróbujemy to naprawić. Nie sądziłam jednak, że to będzie takie trudne. W tym czasie miałam jedną przyjaciółkę, z którą mogłam o tym porozmawiać, która mnie wspierała i bardzo dużo pomogła. Nie chcieliśmy o naszych problemach rozmawiać z nikim innym i nawet wtedy nasze dzieci o niczym nie wiedziały. Następne miesiące były dla mnie traumą. Nie potrafiłam poradzić sobie z bólem, gniewem, żalem oraz chęcią zemsty. Runął mój cały świat. Myślałam, że jak będę dobra, to zbuduję idealną rodzinę bez skazy. On jednak wszystko zniszczył. Pomimo, że on starał się jak mógł, ja cały czas robiłam mu ciągłe wyrzuty, że mi to zrobił. Chciałam w ten sposób pokazać i oddać jemu mój ból.
Nie potrafiłam się z tym pogodzić. Zaczęłam nawet szukać winy w sobie, że może mogłam coś wcześniej zrobić, że nie byłam wystarczająco dobra. Chciałam być kimś innym, bardziej otwartą i rozgadaną osobą, myśląc, że to jakoś mi pomoże. Niestety, te ciągłe myśli, doszukiwanie się czegoś i strach, że to może się powtórzyć, doprowadziło do tego, że postanowiliśmy się rozstać. Kazałam mu całą sytuację przedstawić dzieciom oraz wytłumaczyć się, dlaczego się wyprowadził. Nie mieszkaliśmy ze sobą przez kilka tygodni, po czym postanowiliśmy dalej walczyć o nas i o nasze małżeństwo. W tamtym czasie nie potrafiłam się odnaleźć, nie wiedziałam, kim jestem. Po części odsunęłam się od prowadzenia wspólnej firmy. Po raz kolejny ruszyłam z rozwijaniem własnej działalności. Chciałam być niezależna, a także spełniać swoje marzenia i siebie. Postanowiłam sobie wtedy, że się nie poddam tym razem. Zaczęłam też czytać różne książki, żeby uspokoić siebie i swoje myśli oraz słuchać wypowiedzi na YouTube. W ten sposób trafiłam na wypowiedź pani Eweliny Brzostowskiej o zdradzie. Bardzo mnie ujęła jej wypowiedź i umówiłam się z nią na sesję online, ponieważ ciągle towarzyszył mi mój ból, strach, żal i poczucie poniżenia. Mój stan psychiczny był już na wykończeniu, a ja w dalszym ciągu nie potrafiłam sobie z tym wszystkim poradzić i czułam się po prostu okropnie. Po kilku sesjach z panią Eweliną zaczęłam pomału się uspokajać i, uświadom- i uświadamiać sobie, że nie byłam w stanie nic wtedy zrobić, o co tak bardzo się obwiniałam. Więcej przemyśleń takich od serca, od środka doprowadziło mnie do tego, że w końcu udało mi się uwolnić i rozpuścić mój ból. Wtedy poczułam wielką ulgę. Było to uczucie ciężkie do pisania. Poczułam, jakby mi ktoś wyciągnął igłę z serca, niczym z lalki voodoo. W końcu poczułam, że uporałam się wewnętrznie z tym bólem, choć nie było to wcale łatwe. Pani Ewelina pomogła mi uświadomić to, że jeżeli zaakceptuję i rozpuszczę ten ból, to nie zatracę swoich wartości, jakimi się kierowałam, ani nie zdradzę siebie. Uzmysłowiłam sobie, że moje wartości zawsze pozostaną ze mną. Zaakceptowałam też to, że moja rodzina jest już ze skazami, a więc nie jest idealna, na co ja sama nie miałam wpływu pomimo moich starań. Po całej tej zdradzie wiem, że nie warto poświęcać siebie. Tak, oczywiście trzeba być dobrym i dbać o rodzinę i bliskich, ale najważniejsze jest to, żeby dbać o siebie, żeby nie zatracać siebie tak jak ja to zrobiłam. Trzeba wierzyć w siebie i kochać siebie. Teraz wiem, że jak ja będę szczęśliwa, to dam to szczęście innym oraz że każdy powinien mieć w sobie trochę egoizmu. Też wiem, że czeka mnie jeszcze długa droga do przebycia, że będą też ciężkie chwile, ale jestem o wiele silniejsza, jak byłam. Cały czas walczę o siebie i się nie poddam. Tak właśnie opisuje swoją przemianę pani Iwona. Ja w tym miejscu chciałam tylko dodać od siebie takie kilka, takie kilka ważnych kroków, etapy, etapów terapii, które zaszły właśnie podczas naszej wspólnej pracy, które właśnie doprowadziły do takiego dobrego, myślę, zakończenia w przypadku pani Iwony. I tu właśnie chciałam jedną rzecz powiedzieć. Tylko dlatego zdecydowałam się na indywidualną pracę z panią Iwoną, a nie wspólną, ponieważ mąż pani Ireny wziął pełną odpowiedzialność za to, co zrobił, okazał skruchę oraz chęć zadośćuczynienia i walki o związek.
Praca nad wybaczeniem zdrady. W przypadku, kiedy ta druga osoba, ta, która zdradziła, w żaden sposób nie bierze za to odpowiedzialności, nie okazuje skrochy, uważam, że byłaby nadużyciem wobec zdradzonej osoby i w takim przypadku nie podjęłabym wspólnej pracy. Wtedy myślę, że wskazana by była wspólna sesja. Kolejnym bardzo ważnym takim krokiem milowym w przypadku pani Iwony było zaprzestanie obwiniania siebie za to, że pozwoliła ona na bycie okłamywaną. Pani Iwona długo nie mogła poradzić sobie z myślą, że mogła posłuchać swojej intuicji i wcześniej odkryć zdradę, przycisnąć męża, skonfrontować go. Jednak po uświadomieniu, po uświadomieniu sobie swojego braku gotowości, strachu na wcześniejszą konfrontację z bolesną prawdą, pozwoliło łagodniej spojrzeć na siebie oraz przebaczyć sobie te tygodnie, kiedy właśnie jej zdaniem pozwoliła na to kłamstwo. Pamiętajmy, że każdy z nas w pewnym momencie, kiedy naprawdę konfrontacja z, pra- z prawdą czasami tak szalenie trudna, tak bolesna, że żyjemy w trochę takim zaprzeczeniu, w takiej iluzji. I o ile to długo nie trwa, zbyt długo, to jest po prostu takim mechanizmem ochronnym, który, który nam wspiera. W, w pewnym momencie przyszedł taki punkt w przypadku pani Iwony, że ona po prostu tak bardzo już cierpiała i coś czuła, że jest nie tak, że w końcu znalazła tą odwagę do konfrontacji. I to jest naprawdę w porządku. Kolejnym bardzo ważnym krokiem była odbudowa poczucia własnej wartości oraz uświadomienia sobie przez panią Iwonę, że zdrada męża nie miała nic wspólnego z tym, że ona nie była wystarczająca dla niego. Ponieważ w tym konkretnym przypadku to bardziej było związane z jego własnymi trudnościami, z którymi on poradził sobie w taki tragiczny sposób. Ale to nie miało nic wspólnego, że coś było z nią nie tak. I to uświadomienie sobie również bardzo jej pomogło. Kolejnym bardzo ważnym punktem była akceptacja i przeżycie żałoby przez panią Iwonę po tym, że jej rodzina już nigdy nie będzie taka jak wcześniej. Taka właśnie, jak to ona opisywała, idealna, bez skazy. Pomimo tego, pomimo właśnie zmierzenia się z taką ogromną stratą, że ta rodzina już nigdy nie będzie taka sama, uświadomiła sobie pani Iwona, że pomimo tego, że już nie będzie bez skazy, to wciąż może być pełna i szczęśliwa. I to też bardzo ważny był, bardzo ważna refleksja. Kolejnym ważnym punktem było przewartościowanie swojego życia oraz postawienie siebie na pierwszym miejscu, bo tak jak mogliście usłyszeć z tej historii, pani Iwona bardzo dużo dawała siebie, poświęcała siebie i słyszeliście ten ostatni wniosek, że pani Iwona już ta strategia się nie sprawdziła. Ona wszystko dawała z siebie z taką nadzieją, że będzie wszystko okej, a ta zdrada, ten kryzys pokazał, że ta strategia nie działa i że ona nie musi tego robić. I to, że ona jest dla siebie najważniejszą, myślę, że to jest bardzo, bardzo ważny Punkt naszej wspólnej pracy. I kolejnym takim przełomowym w moim odczuciu momentem było dotarcie do nieświadomego oporu przed niemożnością odpuszczenia bólu. Okazało się mianowicie, że pani Iwona posiadała nieświadomy cel utrzymania swojego bólu po zdradzie. Okazało się, że w takim bardzo nieświadomym poziomie obawiała się, że jeżeli pozwoli swojemu bólowi odejść, to tym samym zdradzi swoje głęboko wyznawane wartości, to jest wierność i lojalność. I kiedy uświadomiła sobie ten nieświadomy cel, to mogła go skonfrontować ze świadomością. I wtedy okazało się, że to nie jest prawdą, a wybaczenie mężowi w żaden sposób nie godziło w jej własne wartości, którym ona była wciąż wierna. I w ten sposób doszło do czegoś takiego, co my nazywamy w psychoterapii rekonsolidacji emocjonalnej pamięci. Wówczas, kiedy do tego doszło, zderzenia tego nieświadomego konstruktu z rzeczywistością, ból przestał być podświadomie konieczny, więc mogła pozwolić mu swobodnie odejść. I pani Iwona opowiada, że chwilę po sesji, jak była z tymi refleksjami, to dosłownie jakby ktoś wyjął igłę z jej serca, dosłownie jak z laleczki voodoo, dlatego też grafika do tego nagrania jest taka, a nie inna, ponieważ to bardzo obrazuje właśnie wewnętrzne przeżycia pani Iwony. I tak naprawdę to była nasza przedostatnia sesja, po której pani Iwona poczuła, że szczerze przebaczyła mężowi. W żaden sposób się absolutnie tego nie zmuszała. Po prostu poczuła w pewnym momencie, że chce znów nałożyć, założyć obrączkę po roku od jej nienoszenia od zdrady. Więc na szczęście ta historia skończyła się dobrze. Dlatego bardzo zachęcam Was serdecznie do szukania profesjonalnego wsparcia, żeby i Wasze historie miały szansę na taki dobry, na takie dobre zakończenie. Dziękuję i do zobaczenia.